Już nigdy więcej nie wypowiesz wulgarnych słów ani przekleństw po obejrzeniu tego mocnego przekazu ze Słowa Bożego. Słowa mają prawdziwą i znaczącą moc. Bóg zademonstrował to, kiedy przemówił i świat powstał mocą Jego słów. Na samym początku, jak odnotowano w Księdze Rodzaju jeden, czytamy: I rzekł Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. To proste stwierdzenie nie tylko rozświetliło ciemność, ale również ujawniło niewiarygodną moc stwórczą słów Boga. Hebrajczyków jedenaście trzy wzmacnia tę prawdę, mówiąc: przez wiarę poznajemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga, także to, co jest, dwa widzialne, nie powstało z rzeczy widzialnych. Jako istoty stworzone na obraz Boga, nasze słowa również mają wagę i wpływ. Niezbędne jest zrozumienie, że choć nasze słowa nie mają boskiej mocy tworzenia rzeczywistości w ten sam sposób, co słowa Boga, mają jednak głęboki wpływ na świat wokół nas. Nasze słowa nie tylko przekazują informacje, ale wpływają na emocje, myśli i działania innych. Nasze słowa mogą również otwierać duchowe portale, które uwalniają demoniczne duchy lub przyciągają niebiańskich aniołów. Moc naszych słów może być ogromna, zdolna podnieść lub zniszczyć ducha trzech osoby. Wyobraź sobie różnicę między słowami zachęty a słowami krytyki. Słowa zachęty mogą wzmacniać, inspirować i motywować kogoś do przezwyciężania wyzwań, wiary w siebie i wytrwałości. Natomiast słowa ostre lub nieprzemyślane mogą podżegać do nienawiści i przemocy, zaostrzając istniejące rany i zadając nowe. Jeden okrutny.
Używamy naszych słów do czynienia dobra, możemy być narzędziami pokoju i pojednania w świecie często podzielonym i zranionym. Dobre słowo w odpowiednim momencie może podnieść na duchu kogoś, oferując pocieszenie i nadzieję w czasach udręki. Słowa zachęty mają moc inspirowania ludzi do pokonywania wyzwań i osiągania swoich celów, podczas gdy słowa miłości i afirmacji mogą budować silne i pozytywne relacje, tworząc poczucie przynależności i akceptacji. Nasze słowa mają głęboki i trwały wpływ, a Biblia daje nam jasną perspektywę na ich znaczenie. W Księdze Przysłów osiemnaście, werset dwadzieścia jeden jest napisane: Śmierć i życie są w mocy języka. To adekwatnie oddaje dwoistą naturę naszej mowy. Nasze słowa mogą być narzędziami życia, promującymi pokój, zrozumienie i dobroć, lub mogą być narzędziami zniszczenia, szerzącymi niezgodę, nienawiść i ból.
Jezus również to podkreślił, mówiąc: ale powiadam wam, że z każdego bezużytecznego słowa, które ludzie wypowiedzą, zdadzą rachunek w dniu sądu. Bo przez twoje słowa będziesz usprawiedliwiony i przez twoje słowa będziesz potępiony. Nasze słowa mogą budować lub niszczyć, uzdrawiać lub ranić. Musimy być ostrożni i rozważni w doborze słów, zawsze dążąc do budowania i błogosławienia innych. Biblia ostrzega nas, że każdy z nas zda rachunek za nasze słowa i czyny. W Mateusza dwanaście, trzydzieści trzy do trzydziestu siedmiu czytamy: Albo powiedzcie, że drzewo jest dobre, a jego owoc dobry,
że słowa, które wypowiadamy, ujawniają stan naszych serc. Kiedy mówi, że z obfitości serca usta mówią. Jeśli nasze serca są pełne dobroci, miłości i prawdy, nasze słowa to odzwierciedlą. Jednakże jeśli nasze serca są pełne złości, nienawiści i fałszu, będzie to również widoczne w naszych słowach. To trzeźwa rzeczywistość, która powinna wzbudzić w naszych sercach bojaźń przed Bogiem. Bóg jest ogniem pożerającym, istotą o ogromnej mocy i świętości. W naszym naturalnym stanie spotkanie z Nim byłoby przytłaczające, a wręcz niszczące. Musimy bać się Go z szacunkiem i podziwem. Ta bojaźń Boża musi wzrastać w naszym życiu, prowadząc nas do życia w sposób sprawiedliwy i z celem. Dzień sądu się zbliża i wszyscy musimy być gotowi stanąć przed Panem i zdać rachunek z naszego życia. W Mateusza dwanaście Jezus ostrzega, że w tym dniu sądu będziemy musieli zdać rachunek z każdego bezużytecznego słowa, które wypowiedzieliśmy. Wskazuje to, że gdzieś w niebie istnieje zapis wszystkiego, co mówimy. Jest księga, w której każde wypowiedziane przez nas słowo, czy to w gniewie, czy we frustracji, jest zapisane. Być może nie rozumiemy, w jaki sposób Bóg zapisuje nasze słowa, czy to poprzez niebiańską technologię, której nie znamy, czy przez anioła skrybę, ale jasne jest, że każde słowo jest notowane. Zatem rozważ tego konsekwencje. Czy czujesz się komfortowo, wiedząc, że w dniu sądu twoje słowa zostaną zbadane? Co powiedziałeś ludziom wokół ciebie? Co powie
pojawiało? Ten biblijny opis pokazuje nam, że moc słów wykracza poza to, co możemy sobie wyobrazić. W sądach, gdy ludzie zeznają pod przysięgą, a prawnicy walczą o przyszłość jednostek, czego używają? Używają słów. Zeznanie, oświadczenie, obrona – wszystko składa się ze słów, które mogą zmienić losy człowieka. Istnieje duchowy element w mocy słów, którego my jako istoty ludzkie nie rozumiemy w pełni.
Słowa mogą kształtować rzeczywistość, wpływać na decyzje i zmieniać bieg życia. Musimy uznać i szanować moc naszych słów, używając ich mądrze i z rozwagą. Jest moc w słowach, która jest niezaprzeczalna. Jest moc w słowach, którą nawet świat uznaje. Czy słyszałeś kiedyś, jak świat mówi o pozytywnych afirmacjach lub prawie przyciągania? Wielu wierzy, że gdy wypowie się coś pozytywnego, deklarując, że otrzyma się coś, wszechświat przynosi tej osobie to, co zadeklarowała swoimi pozytywnymi słowami. My, chrześcijanie, wierzymy, że to sam Bóg urzeczywistnia to, co mówimy z wiarą. Słowa mogą tworzyć, ale mogą też niszczyć. Mogą uzdrawiać, ale mogą też ranić. Biblia jest pełna przykładów i ostrzeżeń dotyczących używania naszych słów. List Jakuba trzy do pięciu do sześciu porównuje język do małego ognia, który może podpalić wielki las, pokazując, jak coś tak małego może spowodować tak wiele zniszczeń. To wzywa nas do odpowiedzialności, aby być ostrożnym w tym, co mówimy. W liście do Efezjan cztery dwadzieścia dziewięć czytamy: Niech żadne złe słowo nie wychodzi z waszych ust, ale tylko to, które jest dobre.
W tej chwili jesteście wyzwoleni. Jeśli dziewiętnaście zostałeś zraniony słowami kogoś, dziś otrzymujesz uzdrowienie. Uraza nie będzie już ranić twojego serca. Jesteś teraz wolny, aby przebaczyć. Jeśli wypowiedziałeś złe słowa, przekleństwa, a nawet bluźnierstwa, powiedz Panu, że jesteś skruszony, a Bóg ci przebaczy i cię oczyści. A jeśli nie mogłeś kontrolować swoich słów, dziś otrzymujesz siłę i łaskę, aby zwyciężyć zło. Twoje słowa od dziś będą słowami błogosławieństwa i zwycięstwa, słowami, które uwielbiają Boga i błogosławią ludzi. W ten sposób modlę się w imię Jezusa. Amen.